Ja na przykład się zacząłem zastanawiać, dlaczego ewolucja mężczyznom zostawiła cycki, nie? W sensie one są zupełnie niepotrzebne, nie? No i jednak jak masz 40 lat, to ci dociera, że ewolucja zostawiła ci cycki dlatego, żeby ci było głupio, jak przytyjesz, nie? No to... Albo są mięśnie Kegla. Wiecie, nie wiem, czy panowie wiedzą, ale panie na pewno wiedzą, co to są mięśnie Kegla, nie? To są takie mięśnie, które jakby trzymają wszystkie narządy w środku, pomagają z rodzeniem i też czasami, jak panie mają wytrenowane, to mogą dodawać jakąś taką przyjemność podczas stosunku dla mężczyzny, nie? I co ja nie wiedziałem, że mężczyźni też mają mięśnie Kegla. No i się zacząłem zastanawiać nad jakimś racjonalnym powodem, dlaczego mężczyznom zostali mięśnie Kegla. Jedyny, do którego przyszedłem, jest, żeby utrzymali ręcznik na chuju, nie? <laughs> Jakby to...